Jaki częsty błąd popełniają pacjenci ze spondyloartropatią osiową lub zesztywniającym zapaleniem stawów kręgosłupa? Spondyloartropatia osiowa jest w uproszczeniu stanem poprzedzającym rozwój zesztywniającego zapalenia stawów kręgosłupa i obie choroby charakteryzują się bólem zapalnym krzyża, to jest bólem nasilającym się w spoczynku, który może pacjenta wybudzić w nocy, a ustępującym pod wpływem wysiłku fizycznego i pod wpływem stosowania niesteroidowych leków przeciwzapalnych. Ja nazywam się Mikołaj Kamiński i jestem lekarzem w trakcie specjalizacji z reumatologii. Przypominam, że ten podcast ma charakter edukacyjny, a każdy przypadek powinien być interpretowany indywidualnie przez lekarza. Na początku wspomnę o niewielkim konflikcie interesów, to jest brałem udział w szkoleniu finansowanym przez jednego z producentów niesteroidowych leków przeciwzapalnych, firmę Berlin Chemie Menarini. Sam podcast jest moim pomysłem i nie został zrealizowany na żadne zlecenie. Pacjenci ze spondyloartropatią osiową lub zesztywniającym zapaleniem stawów kręgosłupa często popełniają ten błąd, że nie stosują niesteroidowych leków przeciwzapalnych, mimo że są to leki, które nie tylko działają przeciwbólowo, ale również działają na proces zapalny w przebiegu tych chorób. Tak jak w innych chorobach reumatycznych, stosowanie niesteroidowych leków przeciwzapalnych jest leczeniem doraźnym, przeciwbólowym w okresie zaostrzeń, to w przypadku zapalnego bólu krzyża nie tylko działają one objawowo, ale również hamują progresję choroby. Dlatego też w spondyloartropatii osiowej i zesztywniającym zapaleniu stawów kręgosłupa pacjent przyjmuje zwykle najwyższe tolerowane i dopuszczalne dawki niesteroidowych leków przeciwzapalnych. Jednak dosyć często zdarza się, że pacjent przerywa terapię i wraca z zaostrzeniem bądź pogorszeniem po pewnym czasie. Ja odnoszę wrażenie, że ci pacjenci często nie zdają sobie sprawy ze znaczenia tej terapii i interpretują to jako sytuację, w której lekarz zbagatelizował chorobę, dał leki przeciwbólowe, przeciwzapalne i to tyle. Do tego, jak pacjent zaczyna szukać, jakie są dopuszczalne dawki leków, to może się przerazić, że stosuje wysokie albo nawet bardzo wysokie dawki tych leków, bądź czyta o działaniach niepożądanych i rezygnuje z leczenia. O ile w innych chorobach staramy się stosować niesteroidowe leki przeciwzapalne doraźnie i w razie potrzeby, to tak jak wspomniałem wcześniej, spondyloartropatia osiowa i zesztywniające zapalenie stawów kręgosłupa leczy się właśnie tymi lekami, gdyż niewiele leków takich typowo stosowanych w reumatologii, na przykład metotreksat, sulfasalazyna oraz sterydy, one słabo działają na objawy osiowe, to jest kiedy mamy proces zapalny w obrębie kręgosłupa i w obrębie stawów krzyżowo-biodrowych. Jeżeli pacjent odpowie na to leczenie, to powinien na tym leczeniu pozostać. Jedynie w przypadku, kiedy pacjent nie odpowiada na nasze leczenie, zmieniamy lek na inny niesteroidowy lek przeciwzapalny, również w dużej dawce. Jeśli pacjent nie odpowiada na leczenie, to wtedy rozważamy zastosowanie leku biologicznego.
A co do działań niepożądanych niesteroidowych leków przeciwzapalnych, to w społeczeństwie jest pewna świadomość, że one działają niekorzystnie na żołądek, a w zasadzie na jego błonę śluzową. Ale zwykle kiedy pacjent dostaje duże dawki tych niesteroidowych leków przeciwzapalnych, to dostaje od razu tak zwany lek osłonowy, czyli inhibitor pompy protonowej, po to właśnie, aby chronić błonę śluzową żołądka i dwunastnicy. A jeżeli pacjent nie toleruje leku, to może otrzymać inną substancję aktywną, czyli inny niesteroidowy lek przeciwzapalny. Podsumowując, pacjenci ze zdiagnozowaną spondyloartropatią osiową oraz zesztywniającym zapaleniem stawów kręgosłupa jako pierwszy krok w leczeniu powinni dostać niesteroidowe leki przeciwzapalne w dużych dawkach. Prawdopodobnie brak zrozumienia bądź brak świadomości znaczenia takiego leczenia sprawia, że pacjenci po uzyskaniu częściowej poprawy rezygnują z leczenia, co skutkuje potem postępem choroby. Zachęcam Państwa do podzielenia się nagraniem z osobami, które cierpią z powodu dolegliwości reumatycznych lub umieszczenia linku do materiału na forum lub grupie, na których Państwo się udzielają. Najlepiej materiały z tego kanału oglądać w playlistach, które dla Państwa przygotowałem, gdyż staram się tworzyć materiały na różne zagadnienia reumatologiczne, nie tylko te, które dotyczą osób cierpiących na spondyloartropatie seronegatywne. Zapraszam do lajkowania i subskrybowania kanału i do usłyszenia w następnym podcaście.